Przez ponad trzydzieści lat moje życie przypominało starannie odmalowaną fasadę starej kamienicy. Z zewnątrz wszystko wyglądało solidnie, dumnie i nienagannie, ale wewnątrz fundamenty kruszyły się od wilgoci i mroku. Dzisiaj, jako pięćdziesięciopięcioletnia kobieta, stoję przed wami nie po to, by szukać litości, ale by stać się żywym ostrzeżeniem i głosem rozsądku dla tych, którzy wciąż tkwią w pułapce pozorów. Moja historia z mężem, Zbigniewem, nie zaczęła się od krzyków, ani od rzucania talerzami. Zaczęła się od szeptów, od subtelnego podważania mojej wartości, które jak kropla drążąca skałę powoli wypłukiwało moją tożsamość. Na sali rozpraw podczas naszego rozwodu atmosfera była gęsta od kłamstw. Słyszałam, jak adwokaci Zbigniewa z niemal mechaniczną precyzją powtarzali: nie ma dowodów, to tylko subiektywne odczucia rozżalonej żony, brak śladów przemocy. W tamtym momencie, siedząc na twardej ławie sądowej, czułam, jak cała sprawiedliwość świata obraca się przeciwko mnie. To, co wydarzyło się chwilę później, gdy moja dwunastoletnia wnuczka Maja pewnym krokiem wkroczyła na salę i wyciągnęła swój telefon, sprawiło, że sędzia zamarł w połowie gestu. Ale zanim dojdziemy do tego momentu triumfu prawdy nad manipulacją, musimy zrozumieć, jak to się stało, że dorosła, wykształcona kobieta pozwoliła sobie na życie w cieniu przez trzy dekady. Takie sytuacje jak moja zdarzają się codziennie, za zamkniętymi drzwiami domów, które mijacie w drodze do pracy. Często ofiary nie zdają sobie sprawy z powagi sytuacji, bo sprawca jest mistrzem w tworzeniu alternatywnej rzeczywistości. Dzielę się tym, bo wiem, że wiedza to jedyna tarcza, jaką posiadamy. Jeśli czujecie, że ten opis do Was trafia, zachęcam do subskrybowania tego kanału. Wspólnie uczymy się rozpoznawać mechanizmy, które mają nas zniszczyć. Pamiętajcie, że milczenie to paliwo dla agresora. Często słyszę pytanie, które kłuje jak cierń. Małgorzata, dlaczego znosiłaś to tyle lat? Przecież jesteś inteligentną kobietą. Odpowiedź na to pytanie jest skomplikowana i dotyka najgłębszych warstw ludzkiej psychiki. W psychologii istnieje termin gaslighting, od którego Zbigniew był uzależniony bardziej niż od porannej kawy. To forma przemocy psychicznej, która polega na takim manipulowaniu drugą osobą, by zaczęła ona wątpić we własne zmysły, pamięć i zdrowie psychiczne. Kiedy pytałam go o wspólne pieniądze, które znikały z konta, odpowiadał z politowaniem. Małgosiu, przecież o tym rozmawialiśmy. Sama zgodziłaś się na ten zakup. Naprawdę z twoją pamięcią jest coraz gorzej.
Z czasem przestajesz ufać sobie, a zaczynasz bezgranicznie ufać oprawcy, bo on staje się twoim jedynym punktem odniesienia do rzeczywistości. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat społeczeństwo narzuca nam pewną rolę. Mamy być ostoją spokoju, babciami, kobietami, które już nic nie muszą zmieniać. Kulturowe uwarunkowania w Polsce, szczególnie w moim pokoleniu, kładą ogromny nacisk na trwałość małżeństwa za wszelką cenę. Co powiedzą sąsiedzi? Jak dzieci zareagują na rozbicie rodziny? Przecież on nie pije i nie bije, więc o co ci chodzi? To są zdania pułapki. Dzisiaj rozumiem, że brak siniaków nie oznacza braku walki o życie. Przemoc ekonomiczna i emocjonalna jest równie dewastująca jak ta fizyczna, a jej skutki prawne są znacznie trudniejsze do wyegzekwowania przed sądem. Zbigniew budował moją izolację latami, odcinając mnie od przyjaciółek pod pozorem troski o mój czas i odpoczynek. Jeśli widzicie, że wasz partner subtelnie krytykuje każdą osobę z waszego otoczenia, aż w końcu zostajecie same, to nie jest miłość. To jest osaczanie. Napiszcie w komentarzach, czy spotkaliście się kiedyś z taką zaborczą miłością tektomą, która w rzeczywistości była kontrolą. Wasze doświadczenia mogą otworzyć oczy komuś innemu. W naszej lokalnej społeczności uchodziliśmy za wzór cnót. Zbigniew, z jego nienagannymi manierami i pozycją zawodową, był człowiekiem, któremu sąsiedzi kłaniali się nisko, a znajomi zazdrościli mi takiego oparcia. To właśnie ta społeczna maska była moją największą przeszkodą. Kiedy próbowałam delikatnie wspomnieć komuś o jego wybuchach agresji słownej, spotykałam się z niedowierzaniem. Zbyszek? Przecież on jest taki szarmancki. To klasyczny mechanizm sprawcy. Budowanie sieci sojuszników na zewnątrz, aby ofiara, gdy w końcu zdecyduje się mówić, została uznana za niewiarygodną lub niezrównoważoną. Przez lata uczyłam się grać w tę grę. Uśmiechałam się na przyjęciach, podczas gdy kilka godzin wcześniej słyszałam, że bez niego byłabym nikim i skończyłabym pod mostem. Edukacyjnie warto tu zaznaczyć, że narcystyczni manipulatorzy często wybierają na ofiary kobiety silne i empatyczne, bo ich złamanie daje im większe poczucie mocy. Dzisiaj, patrząc z perspektywy czasu, widzę, że moja siła była moim przekleństwem. Potrafiłam znieść tak wiele, że mój próg wytrzymałości przesunął się niebezpiecznie blisko granicy całkowitego samozniszczenia. Wiele osób pyta w komentarzach, jak rozpoznać ten moment. Odpowiadam. To moment, w którym twój dom przestaje być azylem, a staje się polem minowym. Jeśli czujecie, że musicie analizować każdy krok, by nie wywołać gniewu partnera, to znaczy, że fasada już dawno runęła, a wy żyjecie w gruzach. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, ponieważ w kolejnych rozdziałach opowiem, jak prawo patrzy na takie idealne małżeństwa podczas podziału majątku. Maja, moja dwunastoletnia wnuczka, zawsze była dzieckiem nadzwyczaj spostrzegawczym.
Myślałam, że skutecznie chronię ją przed toksyczną atmosferą naszego domu, ale dzieci mają radar na nieszczerość, którego my, dorośli, często już nie posiadamy. Maja spędzała u nas dużo czasu podczas wakacji. To wtedy, zupełnie nieświadoma, zaczęła dokumentować rzeczywistość, która dla niej była po prostu dziwna i straszna. Kiedy Zbigniew wpadał w swoje fazy, nie kontrolował już tego, czy dziecko jest w pobliżu. Był zbyt zajęty udowadnianiem mi mojej rzekomej nieudolności. To niezwykle ważne z punktu widzenia psychologii rozwojowej. Dzieci w takich domach często przyjmują rolę niewidzialnych obserwatorów. One nie mówią nic, bo boją się zburzyć spokój, ale gromadzą w sobie lęk i wiedzę. Maja, dorastając w erze cyfrowej, intuicyjnie użyła narzędzia, które miała pod ręką, swojego tabletu. Nie robiła tego z zemsty. Robiła to z dziecięcej potrzeby zrozumienia, dlaczego dziadek tak bardzo krzyczy na babcię, skoro mówi, że ją kocha. Ten dysonans poznawczy u dziecka jest niezwykle groźny dla jego rozwoju. Ale w naszym przypadku stał się kluczem do wolności. Drodzy widzowie, nigdy nie lekceważcie tego, co widzą wasze dzieci lub wnuki. Często to one są najbardziej obiektywnymi sędziami w naszych domowych dramatach. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co wasze dzieci mogłyby opowiedzieć o waszych relacjach? To pytanie, które warto sobie zadać, zanim będzie za późno. Zanim doszło do pamiętnej rozprawy, przez wiele miesięcy zbierałam w sobie odwagę, by w ogóle złożyć pozew. Prawo rodzinne w teorii chroni przed przemocą, ale w praktyce, bez twardych dowodów, proces staje się słowem przeciwko słowu. Mój prawnik uprzedzał mnie. Pani Małgorzato, mąż ma świetną opinię. Nie mamy obdukcji, nie mamy niebieskiej karty. Będzie ciężko. To był moment najgłębszej rozpaczy. Czułam, że system wymaga ode mnie, bym była pobita fizycznie, aby zasłużyć na sprawiedliwość. Przemoc psychiczna jest w polskim orzecznictwie traktowana często po macoszemu, jako konflikt małżeński, co jest krzywdzącym uproszczeniem. Zbigniew w tym czasie przeszedł w tryb pełnej kontroli finansowej. Odciął mi dostęp do wspólnych oszczędności, twierdząc, że to on na nie zarobił, mimo że ja przez trzydzieści lat prowadziłam dom i wychowywałam dzieci, co prawnie powinno być traktowane jako wkład w majątek wspólny. To klasyczna taktyka. Osłabić ofiarę ekonomicznie, by nie było jej stać na dobrą obronę. Dzielę się tym, abyście wiedziały. Zawsze miejcie własne, choćby najmniejsze fundusze bezpieczeństwa. Wiedza o finansach domowych to nie jest brak zaufania. To elementarna higiena psychiczna i życiowa.
Jeśli ten temat jest dla Was ważny, zostawcie komentarz kan finanse, a przygotuję o tym osobny materiał. Moja sytuacja wydawała się beznadziejna, dopóki nie nadszedł dzień pierwszej rozprawy, który miał zweryfikować wszystko, w co wierzyłam. Wchodząc na salę sądową, czułam się, jakbym szła na szafot. Zbigniew siedział tam, nienagannie ubrany, z lekkim, niemal niedostrzegalnym uśmieszkiem triumfu na twarzy. Jego adwokat, człowiek o aparycji kogoś, kto nie zna pojęcia empatii, od pierwszej minuty zaczął operację niszczenia mojego wizerunku. Wysoki sądzie, mamy do czynienia z kobietą, która po pięćdziesiątce przechodzi kryzys tożsamości. Próbuje zniszczyć dobre imię męża, by ugrać wyższe alimenty i większą część majątku. Każde jego słowo było jak policzek. Sędzia, starszy mężczyzna o zmęczonym spojrzeniu, zdawał się kupować tę narrację. W końcu Zbigniew był filarem społeczeństwa. To, co działo się na tej sali, to doskonały przykład wtórnej wiktymizacji. Sytuacji, w której ofiara musi udowadniać przed sądem, że naprawdę cierpiała, a system traktuje ją z góry jako osobę niewiarygodną. Moje zeznania były rwane, pełne emocji, co adwokat męża natychmiast wykorzystał jako dowód na moją niestabilność psychiczną. Dziś wiem, że to była zaplanowana strategia mająca na celu doprowadzenie mnie do załamania nerwowego na oczach sędziego. Pamiętajcie, na sali sądowej wasze emocje są bronią w ręku przeciwnika. Należy zachować spokój, choć wiem, jakie to trudne, gdy ktoś pluje wam w twarz kłamstwami. Wtedy właśnie, gdy wydawało się, że sędzia lada moment zamknie przewód sądowy z braku dowodów na winę męża, drzwi sali otworzyły się z hukiem. Kiedy ciężkie dębowe drzwi sali numer dwieście cztery otworzyły się, a w progu stanęła moja wnuczka Maja wraz z moją synową, na sali zapanowała konsternacja. Sędzia zmarszczył brwi, gotowy pouczyć nas o powadze instytucji sądu i zakazie wprowadzania osób niepowołanych, zwłaszcza dzieci w tak delikatnych okolicznościach. Ale Maja miała w sobie coś, co kazało mu zamilknąć. To była determinacja, której brakuje wielu dorosłym. W rękach trzymała swój stary, nieco porysowany tablet. Urządzenie, które dla większości jest tylko zabawką, a dla mnie stało się kluczem do celi, w której siedziałam od lat. Wysoki sądzie, ja mam coś, co dziadek mówił do babci. On nie wiedział, że ja to nagrałam, ale ja się bałam, że on jej zrobi krzywdę. Powiedziała drżącym, ale jasnym głosem. Z perspektywy psychologicznej to, co zrobiła Maja, było aktem ogromnej odwagi cywilnej, ale też dowodem na to, jak traumatyczne dla dzieci jest bycie świadkiem przemocy psychicznej. One nie są za małe, żeby rozumieć. One rozumieją wszystko, tylko nie mają narzędzi, by to wyrazić, dopóki nie zostaną przyciśnięte do muru.
Sędzia, mimo protestów adwokata Zbigniewa, który krzyczał o niedopuszczalności dowodów uzyskanych przez dziecko i naruszeniu prywatności, zdecydował się dopuścić nagranie. To ważna lekcja prawna. W sprawach o ochronę rodziny i przy podejrzeniu znęcania się, sądy coraz częściej kierują się dobrem wyższym niż proceduralne rygory. Jeśli kiedykolwiek znajdziecie się w takiej sytuacji, nie bójcie się walczyć o dopuszczenie każdego dowodu, który rzuca światło na prawdę. Czy uważacie, że dzieci powinny brać udział w procesach rozwodowych rodziców? Napiszcie swoją opinię w komentarzach, to bardzo ważny temat społeczny. Gdy sędzia nacisnął przycisk odtwarzania, sala wypełniła się dźwiękiem, który do dziś nawiedza mnie w snach, ale tamtego dnia stał się moją wyzwolicielką. To nie był głos szanowanego obywatela Zbigniewa. To był niski, jadowity warkot, pełen pogardy i nienawiści. Na nagraniu słychać było, jak Zbigniew krzyczy: Ty nikomu niepotrzebna kobieto. Myślisz, że ktoś ci uwierzy? Jesteś moją własnością, a jak piśniesz słowo o pieniądzach, to zniszczę cię tak, że własne dzieci cię nie poznają. Jesteś zerem, Małgorzata. Słowa te uderzały w ściany sali sądowej z siłą fizycznego ataku. Widziałam, jak sędzia zdejmuje okulary i masuje skronie, a jego twarz z każdą sekundą staje się coraz bardziej surowa. To nagranie obnażyło mechanizm, który socjopaci i narcyzi wykorzystują najczęściej. Całkowitą zmianę osobowości w zależności od audytorium. Zbigniew na nagraniu przyznał się też, w swoim amoku, do ukrywania dochodów przed urzędem skarbowym, co było gwoździem do jego trumny w kwestiach finansowych. Drodzy widzowie, to jest moment, w którym teoria spotyka się z praktyką. Często myślimy, że nagrywanie kogoś jest nieładne lub nieetyczne. Jednak w obliczu systematycznego niszczenia psychicznego nagranie staje się jedyną polisą ubezpieczeniową na życie. Pamiętajcie, że prawo do obrony własnej godności stoi ponad towarzyskimi konwenansami. Jeśli to, co słyszycie, otwiera wam oczy na własną sytuację, nie wahajcie się szukać pomocy prawnej. Subskrybujcie kanał, by dowiedzieć się, jak bezpiecznie dokumentować takie zachowania. Wzrok, jakim Zbigniew obdarzył Maję po zakończeniu odtwarzania nagrania, był przerażający. To był wzrok człowieka, którego całe misterne kłamstwo budowane przez trzydzieści lat legło w gruzach w ciągu pięciu minut. W tamtej chwili przestał udawać ofiarę kryzysu małżeńskiego. Zaczął oskarżać wszystkich wokół. Sędziego o stronniczość, synową o manipulowanie dzieckiem, a mnie o nastawianie wnuczki. Jego reakcja była podręcznikowym przykładem mechanizmu obronnego zwanego projekcją, przypisywania innym własnych win i złych intencji.
Jednak na sali sądowej, w obliczu tak namacalnego dowodu, te oskarżenia brzmiały już tylko jak rozpaczliwe wycie rannego zwierzęcia. Sędzia zamarł nie dlatego, że nigdy nie słyszał przekleństw, ale dlatego, że kontrast między wersją gabinetową Zbigniewa a jego wersją domową był wręcz nieludzki. To uświadamia nam, jak głęboko może sięgać patologia w tak zwanych dobrych domach. Często to właśnie tam, gdzie trawniki są najrówniej przycięte, dzieją się rzeczy najstraszniejsze. Edukacyjnie warto tu podkreślić. Agresorzy rzadko zmieniają się pod wpływem prośby. Oni zmieniają taktykę dopiero wtedy, gdy ponoszą realne, dotkliwe konsekwencje. Upadek Zbigniewa był bolesny, ale konieczny, bym ja mogła w końcu zacząć oddychać. Czy kiedykolwiek poczuliście tę nagłą ulgę, gdy prawda o kimś, kto was krzywdził, w końcu wyszła na jaw? Podzielcie się swoimi historiami. Każda z nich ma ogromną moc edukacyjną dla innych. Po dopuszczeniu nagrania przebieg rozprawy zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni. Sędzia nie miał już wątpliwości co do winy męża. Wyrok został wydany z orzeczeniem o wyłącznej winie Zbigniewa, co w polskim systemie prawnym ma kolosalne znaczenie. Otworzyło mi to drogę do żądania alimentów na rzecz małżonka, którego sytuacja materialna pogorszyła się w wyniku rozwodu oraz dało silną kartę przetargową przy podziale majątku. Ale to nie wszystko. Ze względu na groźby i przyznanie się do malwersacji na nagraniu, sprawą zainteresowała się prokuratura oraz Urząd Skarbowy. Zbigniew, który tak bardzo bał się utraty twarzy, stracił znacznie więcej. Stracił kontrolę, która była jego tlenem. To jest ta lekcja, o której rzadko się mówi. Sprawiedliwość bywa powolna, ale potrafi być bezlitosna, gdy zostanie poparta faktami. Konsekwencje dla Zbigniewa były wielowymiarowe. Musiał spłacić zaległe podatki z odsetkami, co znacząco uszczupliło jego ukryty majątek, a ja odzyskałam połowę tego, co wspólnie wypracowaliśmy przez lata, w tym nasz dom. Ale najważniejszą konsekwencją prawną był zakaz zbliżania się. To dało mi poczucie fizycznego bezpieczeństwa, którego nie miałam od dekad. Pamiętajcie, że rozwód z orzeczeniem o winie to nie tylko satysfakcja moralna, to konkretne narzędzie prawne, które może zabezpieczyć waszą przyszłość finansową na starość. Jeśli chcecie wiedzieć, jakie dokumenty przygotować do takiej sprawy, dajcie znać w komentarzu prawo, a przygotuję listę niezbędnych kroków. Po wyroku sądu informacja o zachowaniu Zbigniewa zaczęła rozchodzić się w naszym mieście jak pożar w suchym lesie.
To był moment, w którym przekonałam się, jak kruche są relacje budowane na fałszu. Ludzie, którzy przez lata spijali słowa z ust mojego męża, nagle zaczęli odwracać wzrok na ulicy. Nie ze względu na współczucie dla mnie, ale ze wstydu, że dali się tak łatwo oszukać. Dla Zbigniewa to był cios gorszy niż strata pieniędzy. Dla narcyza kapitał społeczny i podziw otoczenia są paliwem, bez którego zaczyna usychać. Jego dotychczasowi partnerzy biznesowi, obawiając się skandalu po kontrolach skarbowych, zaczęli masowo wycofywać się ze współpracy. To ważna lekcja o konsekwencjach społecznych agresji. Często boimy się odejść, bo myślimy, że nikt nam nie uwierzy, a sprawca jest zbyt potężny. Prawda jest jednak taka, że gdy maska opada, potęga agresora znika niemal natychmiast. Rodzina, która wcześniej sugerowała mi cierpliwość, nagle zaczęła dzwonić z przeprosinami. Małgosiu, nie wiedzieliśmy, że to tak wyglądało. Przyjmowałam te słowa z godnością, ale i z dystansem. Dzisiaj rozumiem, że ludzie widzą tylko to, co jest dla nich wygodne. Jeśli chcecie budować autentyczne życie, musicie być przygotowani na to, że wasz krąg znajomych drastycznie się skurczy, ale ci, którzy zostaną, będą warci każdej sekundy waszego czasu. Subskrybujcie, jeśli chcecie wiedzieć, jak odbudować życie towarzyskie po pięćdziesiątce, gdy zaczynacie wszystko od zera. Wygrana w sądzie była tylko początkiem drogi. Jako pięćdziesięciopięcioletnia kobieta musiałam na nowo nauczyć się, kim jest Małgorzata bez cienia Zbigniewa nad głową. Psychologia nazywa to odzyskiwaniem sprawstwa. Przez pierwsze miesiące po rozwodzie czułam dziwny lęk, gdy musiałam podjąć najprostszą decyzję, jak choćby wybór koloru zasłon czy zakup nowej kawy. To efekt wieloletniej tresury i przemocy decyzyjnej. Musiałam udać się na terapię, aby przepracować syndrom stresu pourazowego, C P T S D, który jest powszechny u osób żyjących w toksycznych związkach. Dzielę się tym, bo wiele osób myśli, że dzień rozwodu to koniec problemów. W rzeczywistości to dopiero początek pracy nad sobą. Edukacyjnie chcę podkreślić. Nie bójcie się szukać pomocy specjalistów. Rana na psychice goi się znacznie wolniej niż złamana ręka. Uczyłam się rozpoznawać sygnały, które moje ciało wysyłało mi przez lata. Ucisk w klatce piersiowej, bezsenność, drżenie rąk. To był krzyk mojego organizmu, który ignorowałam, by ratować małżeństwo. Dzisiaj każda z was powinna zadać sobie pytanie, czy moje ciało czuje się bezpiecznie w moim własnym domu? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to żadne pieniądze i żadne dobro dzieci nie są warte waszego zdrowia.
Napiszcie w komentarzach zdrowie, jeśli chcecie, bym opowiedziała więcej o technikach radzenia sobie z lękiem po toksycznej relacji. Dziś, patrząc w lustro, widzę kobietę, której nie znałam przez trzy dekady. Czego nauczyła mnie ta bolesna lekcja? Przede wszystkim tego, że intuicja to najpotężniejsze narzędzie, jakie posiadamy, a my systematycznie uczymy się ją zagłuszać. Jeśli coś wydaje ci się nie tak, to zazwyczaj masz rację. Nie potrzebujesz dowodów w formie nagrań, by wiedzieć, że jesteś źle traktowana. Nagrania są potrzebne dla sądu, ale dla samej siebie wystarczyć powinno twoje poczucie dyskomfortu. Nauczyłam się też, że odwaga nie polega na braku strachu, ale na działaniu mimo jego obecności. Gdybym wiedziała to, co wiem dzisiaj, działałabym dwadzieścia lat wcześniej. Nie straciłabym tylu lat na próbach naprawiania kogoś, kto czerpał satysfakcję z mojego cierpienia. Kolejna lekcja jest prawna. Dokumentujcie wszystko. Nie dlatego, że jesteście mściwe, ale dlatego, że żyjemy w świecie, w którym słowo ofiary wciąż waży mniej niż słowo sprawcy w drogim garniturze. Moja wnuczka Maja uratowała moją przyszłość, ale to ja musiałam podnieść tę rzuconą mi linę i wyjść z bagna. Pamiętajcie, wiedza to ochrona. Udostępnijcie ten materiał komuś, kto może teraz siedzieć w kuchni i płakać, myśląc, że nie ma wyjścia. Wyjście zawsze istnieje, nawet jeśli drzwi wydają się być zamurowane. Moja historia kończy się nie zemstą, lecz wolnością. Zbigniew poniósł konsekwencje finansowe, prawne i społeczne. Ale to nie jego upadek daje mi największą radość. Największą radością jest cisza w moim nowym, małym mieszkaniu. Cisza, która nie jest już groźna, ale kojąca. Moja relacja z Mają stała się fundamentem mojej nowej rodziny. Ta dwunastoletnia dziewczynka pokazała mi, że prawda ma swoją własną moc, która potrafi zatrzymać nawet najbardziej pewnego siebie sędziego. Na zakończenie chcę wam powiedzieć jedno. Nigdy nie jest za późno, by odzyskać swoje życie. pięćdziesiąt pięć lat to nie jesień życia. To początek nowego, świadomego lata. Jeśli czujecie się zagubione w systemie prawnym lub stłamszone psychicznie, pamiętajcie, że wasza historia ma znaczenie. Nie dajcie sobie wmówić, że nie ma dowodów na wasz ból. Wasze życie jest dowodem. Dziękuję, że wysłuchaliście mojego świadectwa do końca. Mam nadzieję, że te czternaście rozdziałów mojej podróży stało się dla was lekcją, której nie będziecie musiały przechodzić w taki sposób jak ja. Komentujcie, subskrybujcie i wspierajmy się nawzajem, bo w jedności i wiedzy tkwi nasza siła. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie będziemy dalej odkrywać, jak żyć w prawdzie i bezpieczeństwie.